Ciekawostka od Grzegorza Ćwiklińskiego. Jako ciekawostkę powiem Państwu, że amerykańscy republikanie, nie ci z pierwszych stron gazet, ci z raczej tylnych rzędów, określani w U S A mianem patriotów, mówią, że powinniśmy przygotować się do wojny. My Polacy w sensie. I nie, nie mają na myśli ruskich, a przynajmniej nie od razu. Widzą możliwość wybuchu konfliktu zbrojnego w Europie w ciągu najbliższych pięciu lat na skutek dezintegracji struktur wiodących państw i społeczeństw europejskich. Według tych prognoz zarzewiem może być ostra, choć mocno spóźniona reakcja rządów państw Unii Europejskiej na kryzys migracyjny, co przełoży się na interwencję krajów islamskich graniczących z państwami Unii Europejskiej. Na ulicach stolic wybuchną zamieszki wywołane przez żołnierzy dżihadu ukrytych wśród imigrantów. Rosja wykorzysta moment na ostateczne zamknięcie kwestii ukraińskiej, a U S A znajdzie się na krawędzi konfliktu z Chinami. Ci, co bardziej bezpośredni lub radykalni w swoich ocenach i prognozach, uważają, że zarzewiem otwartego konfliktu zbrojnego w skali świata, choć raczej nienuklearnego, będzie likwidacja państwa Izrael przez Iran i islamskie kraje sąsiednie, co pogrąży świat w wieloletnim konflikcie polityczno-zbrojnym. Odżyją dawne niechęci i resentymenty, a brak sił mogących zagwarantować lub przywrócić porządek na świecie spowoduje chaos i destabilizację dotychczasowego układu sił. Słuchałem tego jak science i political fiction, choć przyznam, że konkretna i zasadna argumentacja ich analiz wywołała czasem ciarki na plecach i bynajmniej nie było to wszystko obliczone na zrobienie wrażenia na polskim koledze. To był czysty pragmatyzm. Zresztą oni pragmatyzm wysysają chyba z mlekiem swoich amerykańskich matek i jak to mawiają u nas, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Zaczynam się uczyć strzelać i zamierzam pozyskać pozwolenie na broń i oby się nie przydała.